Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Osuch i dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o zabiegu przekłucia uszu, ponieważ bardzo dużo pytań mamy na ten temat, jak w ogóle wygląda ten zabieg, jak przygotować dziecko do zabiegu przekłucia uszu, jaką metodę stosujemy, jak później dbać o uszy. Dlatego chciałabym dzisiaj rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące tego zabiegu. Od wielu lat w naszym salonie korzystamy z metody Blomdahl. Jest to metoda bardzo bezpieczna, świetnie sprawdza się u małych dzieci, ponieważ e, dzięki tej metodzie jesteśmy w stanie jednocześnie e, przebić oboje uszu. Instalujemy do takich aparatów e, kolczyki, które są sterylnie zapakowane, e, wykonane z plastiku medycznego, dzięki czemu minimalizujemy ryzyko alergii. To jest bardzo ważne, szczególnie właśnie w zabiegach, gdzie przerywamy tą tkankę i rzeczywiście razem z produktem goi nam się ucho. Proces gojenia się takiej dziurki to jest aż dwanaście miesięcy. Oznacza to, że nieprzerwalnie w tym czasie powinnyśmy, powinniśmy nosić kolczyki. Nasze dziecko powinno nosić kolczyki, tak aby ta dziurka nam się utrwaliła i aby nie było w przyszłości żadnych problemów. Dlatego zalecamy, aby przez pierwsze dwanaście miesięcy rzeczywiście mm, korzystać z tych produktów, które nie zawierają w swoim składzie żadnego metalu, żadnego niklu, stali chirurgicznej, bądź nawet żadnych tworzyw szlachetnych, metali szlachetnych. Jak właściwie przygotować się do zabiegu, jak przygotować dziecko? Bardzo ważne jest to, aby porozmawiać z dzieckiem w domu, czy na pewno jest już gotowe na kolczyki. My w naszym salonie przekuwamy uszy dzieciom dopiero od drugiego roku życia, ale nie ukrywam, że takie dziecko nawet troszkę starsze, czteroletnie, pięcioletnie, tak naprawdę jest w stu procentach gotowe do przekucia uszu, chociaż Państwo znacie najlepiej swoje dziecko i wiecie, kiedy jest już gotowe. Myślę, że nie jest dobrym pomysłem oszukiwać dziecko, że to nic nie będzie bolało i że na pewno nic nie poczuje, ponieważ no, dziecko się poczuje na pewno oszukane po zabiegu, bo na pewno coś poczuje. Jednak to jest y, sytuacja, gdzie umieszczamy ciało obce w tkance. Co prawda, płatek ucha naprawdę jest słabo unerwiony, ale dzieci często wyolbrzymiają to odczucie i, i właściwie odczuwają troszeczkę inaczej niż my dorośli. Dlatego warto jest powiedzieć dziecku, że coś poczuje, że na pewno to nie będzie tak, że nic. Natomiast no, nie możemy przejść w drugą stronę, że będziemy, mm, będziemy straszyć, że strasznie będzie bolało, tak?
Po prostu wypośrodkujmy te odczucia i przygotujmy na to dziecko, że coś poczuje, może uszczypnijmy delikatnie w płatek ucha, że to będzie coś podobnego, tak żeby dziecko po prostu miało tego świadomość. A dzięki temu na pewno taki zabieg w salonie przebiegnie szybko i sprawnie, ponieważ dziecko psychicznie będzie przygotowane na to. Pojawiając się u nas w gabinecie, warto jest przyjść punktualnie. Nie przychodzić ani zbyt wcześnie, ani oczywiście się nie spóźnić. Mamy przeznaczone dla dziecka trzydzieści minut czasu. Jest to bardzo długo. Zazwyczaj taki zabieg jest dłu-, właściwie jest krótszy, ale przeznaczamy ten czas, żeby po prostu na spokojnie przygotować się, wypełnić nam tutaj taki rejestr klienta, tutaj zaznaczamy miejsce, w którym przebijamy uszko. Później wpisujemy, jeżeli już się zdecydujemy na konkretne kolczyki, dziecko sobie wybierze. Tutaj jest takie okienko, może sobie oglądać, jaki wzór kolczyka sobie wybierze. Tutaj z tyłu jest numer sterylizacji, my sobie to wszystko później wypełnimy. Natomiast odrywamy część karteczki i jest tutaj instrukcja z zaleceniami. Dostają Państwo to do domu, tak aby się zapoznać, jak dbać o uszy, co robić, gdyby coś niepożądanego się pojawiło. Oczywiście my wszystko tłumaczymy na miejscu, ale jest to zabieg, który często, często są różne emocje po zabiegu. Często albo dziecko się cieszy, albo czasem troszkę sobie popłacze, więc nie wszystkie informacje docierają tak w stu procentach, dlatego jest ta forma pisemna i tutaj musimy wziąć od pana, od Państwa podpis, że taką instrukcję wręczamy. Jeżeli już mamy wybrane kolczyki, dezynfekujemy uszy takimi specjalnymi płatkami, które są nasączone preparatem do dezynfekcji. Dokładnie czyścimy prawe ucho, lewe ucho i przystępujemy do zaznaczenia kropeczki. Zaznaczamy tą kropeczkę oczywiście na początku na oko, tak aby było równo, aby były te odległości takie same. Jeżeli nie jesteśmy pewni, sprawdzamy sobie dodatkowo jeszcze taką miareczką i osoba wykonująca prosi opiekuna, aby sprawdził, czy na pewno swoim wzrokiem, czy na pewno tam te dziurki są, te kropeczki będą w odpowiednich miejscach.
Dlatego tutaj zawsze będziemy prosić o takie potwierdzenie i jeżeli te kropeczki są zaakceptowane, wtedy instalujemy właśnie do aparatu te nasze sterylne kolczyki. Musimy je otworzyć, zainstalować. System jest całkowicie bezdotykowy. Także zmniejsza to ryzyko jakiejkolwiek, jakiegokolwiek nadkażenia w trakcie zabiegu. Dodatkowo zatyczki są bardzo bezpieczne, ponieważ zakończone są tak, aby nie stanowiło żadnego dyskomfortu w trakcie noszenia. Zabezpieczona jest całkowicie ta część ostra kolczyka. Dodatkowo jest tam taki system, który zatrzaskuje tą zatyczkę z tyłu, co pozwala na cyrkulację powietrza, ponieważ jest tam taki mechanizm, który nie pozwala, aby ta zatyczka się docisnęła zbyt mocno płatka ucha. To jest bardzo ważne w procesie gojenia się uszów. I po takim przekłuciu, jeżeli już kolczyki są zainstalowane, to jest w zasadzie chwila, moment, tak? Ale my potrzebujemy co najmniej piętnastu sekund, żeby przymierzyć aparat do lewego ucha i do prawego ucha. Robimy to jednocześnie, więc tutaj bardzo ważne jest, aby wytłumaczyć dziecku, że nie może się poruszyć. Przez te dziesięć piętnaście sekund musi mieć prosto główkę, nie ruszać się, tak aby po prostu um, przeprowadzić ten zabieg prawidłowo. Dlatego tutaj to przygotowanie dziecka jest takie ważne. Kiedy już kolczyki są w uszkach, dajemy dziecku dyplom, naklejkę i mała księżniczka wybiera sobie również w ramach pocieszenia i takiej nagrody pierścionek. Myślę, że to są dodatkowe takie fajne rzeczy, które stanowią trochę oderwanie od tego, co się przed chwilką stało i nawet jeżeli tam troszeczkę za-, zabolało, coś zakuło, to odciągamy troszeczkę uwagę i, i w zasadzie to jest taka, też takie chwilowe odczucie, które przemija tam po minucie i dziecko naprawdę, jeżeli jest dobrze na ten zabieg przygotowane, to zwykle dzieci się bardzo cieszą i z uśmiechem wychodzą z gabinetu.
I co potem? Po zabiegu należy te uszy, należy o nie dbać. I codziennie przez pierwszy tydzień regularnie psikać okteniseptem, przemywać ewentualnie szarym mydłem, tak aby przyspieszyć to gojenie dziurek i uszu. W tym celu przykładamy wacik, psikamy dziecku z jednej strony, z drugiej strony preparatem, bądź na wacik możemy sobie też namydlić troszeczkę tego mydełka i też zakrapiamy. Można to stosować jakby naprzemiennie, te dwa produkty, dwa razy dziennie przez pierwszy tydzień. W drugim tygodniu wystarczy raz dziennie i w kolejnych tygodniach co drugi dzień sprawdzamy, czy się wszystko dobrze goi, zerkamy, czy tam się nie zbiera żadna ropka z tyłu, tak? Nie ściągamy kolczyków. Przez pierwsze sześć tygodni uszy mają się goić razem z kolczykami Blomdahl. Nie ściągamy, nie przekładamy, nic nie robimy, po prostu psikamy i co bardzo ważne, kręcimy wokół własnej osi. W procesie właśnie tej dezynfekcji tego uszka, tego wzmożonego takiego, tej wzmożonej higieny uszu, kiedy to ucho jest mokre, ten płatek ucha, kręcimy kolczykiem wokół własnej osi, aby właśnie płyn mógł się dostać troszeczkę głębiej. I tak właśnie postępujemy przez ten pierwszy tydzień. Dwa razy dziennie, później raz dziennie, przez drugi tydzień, później co drugi dzień. Zalecamy, aby w tym czasie, kiedy te uszy są przebite tak na świeżo, żeby co najmniej dwa tygodnie odpuścić basen, tak? A później, jeżeli dziecko już wróci na basen, aby po basenie z powrotem wrócić do tej dezynfekcji, do tego psikania uszków, żeby mieć sto procent pewności, że tam po prostu żadne bakterie nam się nie zaczną rozwijać. Po sześciu tygodniach już możemy wymienić kolczyki na takie kolczyki stałe. My z naszej strony zalecamy, że można ten okres ewentualnie troszeczkę przedłużyć, nie za długo, ale możemy przedłużyć do takich dwóch, trzech miesięcy. Natomiast po wymianie na nowe kolczyki już nie wracamy do tych przekłuwek. Z uwagi na to, że sztyfty tutaj są szersze, dzięki czemu ułatwiamy przełożenie na nowe kolczyki, ponieważ dziurki są troszeczkę szersze, one się później obkurczą bardzo szybko. I stąd też taka nasza uwaga, aby właśnie nie przedłużać zbyt długo, żeby nie przedłużać tego czasu, kiedy w uszach mamy kolczyki te stricte do przekucia.
I, i, prze, i przełożyć później właśnie na te cieńsze sztyfty, żeby ta dziurka miała szansę się obkurczyć. Zalecamy, aby do dwunastu miesięcy faktycznie w tych uszach były kolczyki z plastiku medycznego. To naprawdę jest gwarancją tego, że unikniemy w przyszłości alergii. I mamy tutaj bardzo duży wybór później tych kolczyków, które są na wymianę. Są one piękne, więc myślę, że na pewno każdy znajdzie dla siebie wzór. I oczywiście te kolczyki już normalnie mogą być wymieniane, można do nich wracać. One mają już te sztyfty cieniutkie, więc takie jak standardowe kolczyki złote bądź srebrne, jakie później dziecko będzie sobie mogło nosić i wymieniać. Bardzo ważne, aby kolczyki po wymianie również były z taką, z taką asekuracją, żeby nie dociskać zbyt, zbyt mocno tutaj tych zapinek z tyłu. Dosyć często zdarza się, że właśnie dziecko samo sobie dociska, uczulać, aby tego nie robiło, ponieważ z obawy, że kolczyk może wypaść albo już gdzieś tam się kiedyś poluzował i z obawy, żeby on nie wypadł, dziecko sobie dociska jeszcze mocniej, co jest bardzo dużym błędem. Można doprowadzić właśnie do stanu zapalnego. Ja również ze swojej strony zawsze zalecam, aby po wymianie na nowe kolczyki wrócić na dwa trzy dni do tej dezynfekcji, do tej higieny, ponieważ jest to moment obkurczania się dziurki właśnie do tych kolczyków z cieńszym sztyftem. Dlatego to jest bardzo dobre takie, bardzo dobre, dobre postępowanie, jeżeli w tym czasie właśnie z powrotem wrócimy do, do tego psikania i dbania o tą dziurkę, aby tam się nie namnożyły żadne bakterie przez przypadek, żeby zminimalizować po prostu ryzyko. Co jeszcze bardzo ważnego, to to, że gdyby się tak zdarzyło, że jednak dziecko zgubi gdzieś zatyczkę. My u nas w salonie mamy takie zatyczki do dokupienia w razie zgubienia. Ale jeżeli zgubimy nie tylko zatyczkę, a wypadnie cały kolczyk. Dzieje się tak niezmiernie rzadko, ale się zdarza. Wtedy, jeżeli nie możemy znaleźć tego kolczyka, nie czekamy, dezynfekujemy jakikolwiek kolczyk mamy w domu i przekładamy, zakładamy dziecku do dziurki. Ponieważ takie Świeże dziurki potrafią się bardzo szybko zagoić, szczególnie u małych dzieci. Ta regeneracja jest bardzo szybka. Dlatego, pomimo że my z zewnątrz widzimy, że jest dziurka, w środku może narosnąć błonka i po tak naprawdę kilku godzinach jest już wielki problem i kłopot, żeby te kolczyki przełożyć i żeby je włożyć z powrotem. Jest to niepotrzebny oczywiście stres dla dziecka i dla Państwa, dlatego nie czekamy, nie czekamy aż dokupimy ten sam kolczyk, tylko po prostu szybciutko zakładamy taki, jaki mamy w domu, pod ręką. Oczywiście ważne, żeby odbyło się to w sterylnych takich warunkach, o ile jest to możliwe, czyli myjemy ręce, dezynfekujemy, dezynfekujemy kolczyk, dezynfekujemy ucho i dopiero wtedy zakładamy kolczyk, który mamy przygotowany. Gdyby zdarzyło się, że y, rzeczywiście do, do, dojdzie do jakiegoś stanu zapalnego, zawsze goimy uszy razem z kolczykami. Nie łudźmy się, że jeżeli wyciągniemy kolczyk i będziemy goić ucho bez niego, to później za kilka dni włożymy kolczyk. Już go nie włożymy na sto procent. Także mm, goimy, jeżeli nakładamy jakąś maść, goimy razem z kolczykiem. My zalecamy tak doraźnie na przykład zastosowanie tribiotiku, który jest dostępny bez recepty w aptece i można do siedmiu dni spokojnie taki tribiotyk sobie stosować i rozsmarowywać po płatku ucha z jednej strony, z drugiej strony. To oczywiście w takich sytuacjach bardzo ekstremalnych. Taką jeszcze ważną informacją jest to, że w naszym salonie również istnieje możliwość wymiany kolczyków na już te stałe docelowe. U nas w salonie wymieniamy kolczyki tylko i wyłącznie te, które przekładamy na, na już te docelowe Blomdahla. I można spokojnie się na taki zabieg również zapisać. Wtedy przychodzicie Państwo również na godzinę i bez problemu taka wymiana u nas się odbędzie. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że poruszyłam wszystkie najważniejsze kwestie związane właśnie z przekuciem uszu. Także bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli Państwa dziecko już wykazuje takie chęci, aby przebić uszy, to myślę, że metoda Blomdahl jest naprawdę świetną metodą.
Gwarantującą też to, że zabieg odbędzie się w sterylnych warunkach, unikniemy w przyszłości alergii, uszka będą się naprawdę świetnie goić. I myślę, że jeżeli dziecko faktycznie będzie pozytywnie nastawione do zabiegu, to przebiegnie ono bezproblemowo. Zapraszam serdecznie.